To ja, Wasz kosmetolog Agnieszka Józefowicz, na co dzień dbam o Was, a dziś kosmetolog Nicoletta zadbała o mnie. W związku z tym, że jestem mamą dwójki dzieci, byłam dwa razy w ciąży, szczególnie moja skóra na brzuchu potrzebuje szczególnej opieki, ale też nie tylko. Jak każda z Was lubię być dobrze zaopiekowana, zrelaksowana, ale jednocześnie chodzi o to, żeby było skutecznie. Dlatego zdecydowałam się na najnowszą technologię wykorzystującą falę elektromagnetyczną, która działa na zasadzie apoptozy na poziomie tkanki tłuszczowej, jak również silnie ujędra, skracając włókna kolagenowe, zagęszczając i ujędrniając skórę. Aby zmaksymalizować efekt napięcia i ujędrnienia skóry, w drugiej kolejności zdecydowałam się na zabieg z kolagenem. Procedurę zabiegową powtórzę czterokrotnie. Nie ukrywam, że skusiły mnie efekty naszej wspaniałej pacjentki Eweliny, która przeszła całą terapię jednocześnie połączoną z aktywnością fizyczną oraz dietą i efekty są naprawdę spektakularne. Oczekuję podobnych, także zabieram się również do pracy. Bacznie obserwujcie moje postępy, może zainspiruję kogoś do pracy nad sobą.